O, koleś od MK14.
Ten Desperado?
Nie, GJ tam, Jazn, czy jak on tam miał.
Ciągle kogoś mieli.
O. Teraz mamy czwórkę przeciwko sobie. W compoundzie.
Nie, to bitka to była chyba, czy nie? Desperado, no. On go dobił.
A. O to. O.
Jeszcze neutral, czyli dwóch na dwóch tam jest.
Mhm. No.
To może pomóżcie im.
Można by było podejść tutaj.
O, nie, GJ był sam, czyli trójka.
No to jeden jest powalony w nich.
Widzę gościa.
Właśnie był na lewo od tego domku. Tego. O, tego.
Jest na prawo. Dostał.
No dostał w dupę.
Nie, w dupę trochę wyżej, Kevlar niestety. W dupę by bolało bardziej. Koleś w plecy, tam gdzie myślałem. Czy to nie jest koleś, kurwa?
Motor.
Motor.
Ale to on tam wcześniej był?
Nie.
No wiecie, motory się nie pojawiają na horyzoncie znienacka.
Nie trzeba ich zabijać.
A, skąd on tyle smoków ma jeszcze?
Dobra, co najmniej dwóch jest w compoundzie.
Nie podoba mi się to, jak ładują.
Uroczo. Woda.
Tak, jeden tu, drugi domek obok. Szkoda, że nie trafiłem. Spieprzyłem.
Ja trafiłem jednego.
Wiem, ale jakby w zbiegu go zobaczyłem, chciałbym jeszcze pociągnąć, zanim się schowa.
Z lewej strony wychylał tej budy. O tej chyba właśnie.
Słuchaj, ale widzimy tylko dwóch tam jest w linii.
O, ale hedzik piękny. I drugi, kurwa. No to chyba czas skrócić, co?
No. Jeden chłopiec może nas obiegać.
Przebiegał tam w tym dymie.
Leciał z lewej na prawą.
A.
<laughs> Jeden został.
Aha.
Amunicji macie w sam raz na niego. To nie jest gość.
No okej.
To nie jest gość.
Słyszę chyba kroki z lewej. Tak, widziałem go w środku compoundu gdzieś tu. Tutaj widziałem chyba ruch.
Jest.
Platyna welcome back.
Kurwa. A skąd ty masz hełm? <laughs> Dziwnie wyglądasz. <laughs>
88 za obrażenia.
No, zacnie.
Końcóweczkę mieliśmy bardzo fajną.
Chuj, tam nie wróciłem do platyny.
<laughs> Ale to 3 razy leżałem bez głowy, to moje.